Dawno, w malowniczym wielkim lesie zamieszkiwał najmniejszy z mrówek o imieniu Mrówkołaz. Choć był malutki, nosił w swoim sercu wielkie marzenie. Zdobyć ZłotyLiść, który był uważany za symbol niezłomnej wytrwałości. Inne mrówki szydziły z niego, nazywając go marzycielem. Ale to tylko wzmagało jego determinację. Codziennie, nieustraszenie stawiając czoła przeciwnościom, trenował swoje malutkie nóżki, pokonując kolejne trudności i wspinając się na najwyższe gałęzie drzewa, gdzie słońce grało w ukrywanie między liśćmi. Pewnego dnia WielkiLas ogarnęła straszliwa burza, niszcząc mrowisko. Wszystkie mrówki próbowały znaleźć schronienie, ale tylko mrówkołazowi udało się dotrzeć do bezpiecznego miejsca. Ze swoją wytrwałością.